Audi będziesz musiał zostawić w domu.
Ten jest ładny. Stoi normalnie w miejscu. W ogóle z dna nie chce odejść chyba nie za bardzo. No teraz chyba już się o, ostygł.
Zaleź, po, podbierz Maćkowi. To wiesz, jak masz ją podebrać?
Za żyłkę.
O!
To chyba ten stary.
No chyba nie się.
Szybciej, bo mi się taśma skończy. <laughs> Uważaj na ten na krawędzie.
A tutaj co?
Też wyszedł? Albo tam to zaplątał. Prędzej zaplątała się tam, tak.
Nie, już jest.
Hmm?
Uhu, uhu, uhu.
Duży? Nie. Duży.
Ale waleczny.
Ale, ale znaczy też mały nie jest. Ale biały chyba.
Co ty tak patrzysz mnie tymi oczami, że ucieknie on myśli. <laughs> Nie patrz.
Nie no.
Patrz, patrz.
Niech powalczy.
Szybciej, już trzy minuty z nim walczysz.
Nie no, to dobrze, no. Chcę go złapać, żeby...
O.
Nie tam. Jest jakiś taki bardziej silny chyba był od nich. Tylko. O. Ty, ale on się nie, bo on jakoś jest źle zaczepiony w ogóle. Ty, no to on tak się... Zobacz, ja go za ten złapałem. Za kapotę. I dlatego tak, tak walczył.
Proszę wypuścić sędzia nie na wideo.
Nie?
No, w drodze wyjazdu.
No co, widzisz, no nie chcę go na siłę, żeby...